Hejka, witam was już w 10. odcinku Inktobera. Kto będzie dzisiejszym bohaterem? Kudłaty! O, nieźle! A temat ilustracji to dynia. Okej, w takim razie mam już świetny pomysł na ten filmik. W środę myśleliśmy, że kolejny odcinek będzie należał do towarzysza Kubusia Puchatka, który wraz z nim będzie siedział na huśtawce i prowadził rozmowę na ciekawe tematy. Uznałam jednak, że skoro wylosowałam Kudłatego i dynię, to nie posadzę go na huśtawce, a ustawię do zdjęcia wraz z Marinette i Daphne. Skoro dziewczyna z ekipy młodych detektywów była przebrana za cukierka, to chłopak z tej samej ekipy musi być przebrany za ogromną dynię. Szalone kostiumy to ich znak szczególny tego wieczoru. Ale po kolei, zaczynamy historię, a dokładniej rozszerzam to, co już słyszeliście w odcinku z Daphne. Powiedziałam wtedy, że detektywi zostali wezwani na halloweenową imprezę po to, by rozwiązać pewną zagadkę. Oczywiście musieli się przebrać, tak by nie zwracać na siebie większej uwagi i by swobodnie przemieszczać się po sali. Z jednej strony udawali gości, a z drugiej przecież tak naprawdę nimi byli, bo w końcu pojawili się na imprezie w różnych przebraniach i po rozwiązanej sprawie mogli bawić się przy muzyce wraz z nowo poznanymi przyjaciółmi. W odcinku z Daphne mówiłam też, że dziewczyna była bardzo popularna wśród innych postaci z bajek i że jej największą fanką była Marinette, która po świetnej rozmowie ze swoją idolką chciała sobie zrobić z nią zdjęcie. I tutaj rozwijamy historię. Okazało się, że Kudłaty od samego początku brał udział w tej samej akcji i wraz z całą ekipą rozwiązywał zagadkę. Jednak jeśli znacie tego bohatera, to pewnie się domyślacie, że bardziej zaciekawił go stół z przekąskami niż cała impreza, dlatego dopiero po tym jak się najadł, rozejrzał się po sali, by znaleźć wzrokiem kogoś znajomego i dołączyć do zabawy. Najbliżej znajdowała się Daphne, która akurat pozowała do zdjęcia. Kudłaty więc uznał, że jest tak zabawnie przebrany, że może uświetnić zdjęcie także swoją osobą, dlatego szybko podbiegł do dziewczyn, by zdążyć akurat na ostatnie ujęcie. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego Kudłaty przebrał się akurat za dynię i po co mu te dyniowe koszyczki, które trzyma w rękach, to odpowiedź tak naprawdę jest bardzo prosta. Strój idealnie zasłania brzuch, więc chłopak może do woli jeść, bo nie będzie to rzutowało na jego wygląd tego wieczoru. Koszyczki za to napełnił cukierkami, które znalazł na stole z jedzeniem. W końcu hasło Halloween to cukierek albo psikus, więc oczywiście miłośnik jedzenia zdecydowanie wolał wziąć cukierki, niż wysilać się i wymyślać jakiegoś psikusa.
Mam nadzieję, że spodobała wam się ta szalona i zabawna historia. Dajcie koniecznie znać w komentarzach i pamiętajcie o łapkach w górę. Jestem mega ciekawa, kogo wylosujemy w niedzielę i czy będzie to w końcu postać, która usiądzie z Kubusiem na wysokiej huśtawce. Pamiętajcie, że jutro też widzimy się w filmiku, ale nie z serii Inktober. Będzie to odcinek czegoś, czego nie było już bardzo dawno, więc możecie zgadywać. Okej, to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro. Cześć!